<laughs> L-karnityna, fosforany, pierdoły. <laughs> Ja pierdolę. Bungę.
Witamy się z wami w kolejnym odcinku. Dzisiaj coś, czego jeszcze na tym kanale nie było, czyli prank. Prank nie będzie przeprowadzany ani na mnie, ani na Patryku. Będzie to nasz serdeczny przyjaciel, który właśnie przeprowadził się do Polski z Anglii, czyli Mork.
Ogólnie tak, Mork szuka barbera, fryzjera.
Było słychać widzów? A no fakty.
No i Bumergani wysłał jakieś tam zdjęcie fryzjera.
Takiego, co był widzowie na T V N Turbo kiedyś. I Mork to uwierzył.
Na scenie z przejściem nie masz wyjść.
Mork w to uwierzył. I początkowo chcieliśmy zrobić tak, że damy numer do mojego ziomka, Szuszfola, który jest u nas w odcinkach i robił koło fortuny. I taką, że gdzieś go wyprowadzi i wiecie, nie?
I zrobimy z tego bekę po prostu.
Ale stwierdziliśmy, że nie, można to pociągnąć bardziej. I wymyśliliśmy coś takiego wspólnie, że po prostu go wkręcimy, że Szuszfol jest barberem. Mamy chatę naszego tutaj przyjaciela Stefcia, są tam trzy kamery. No i czekamy. Myślę, Mork się niczego nie spodziewa. Tutaj za chwilę zobaczycie rozmowę Tuszola z Morkiem, czyli z naszym pseudo-barberem. I...
Którzy się wczoraj umówili na dzisiejszą wizytę.
Siema, z tej strony Tuszol. Słuchajcie, sprawa jest generalnie, Bandura poprosił mnie, żebym wkręcił e, jego kumpla Morka. Mork ponoć szuka barbera, który go obetnie w Poznaniu. Bandura podał e, mu numer do mnie. Na początku miał to być niewinny żart, zwykły taki telefoniczny, który miał się skończyć gdzieś tam wyprowadzeniem go na jakiś adres, który nie istnieje. Ale jednak po chwili naszła zmiana i jednak spróbujemy go wkręcić na grubo. Także on już do mnie dzwonił.
O kurwa.
Ja udawałem, że nie mogę teraz roz- rozmawiać. Zaraz do niego zadzwonimy i, że tak powiem, umówimy go na jutro na strzyżenie.
Tak, słucham.
Dzień dobry, witam, od, odzwania, miałem nieodebrane połączenie.
E, Dzień dobry, ja właśnie dzwonię z polecenia e, Patryka Bandurskiego.
A tak, tak, coś wspominał, wspominał coś.
No właśnie, bo ja niedawno przeprowadziłem się do Polski, właśnie szukam też fryzjera jakiegoś dobrego w Poznaniu, bo no, tak naprawdę nie wiem co, gdzie jest, więc właśnie Patryk polecił ten pana jako fryzjera.
<laughs>
No, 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 no. Dobra, słuchaj, przede wszystkim to nie na pan. Generalnie kwestia jest taka, ja mam jutro spory, że tak powiem, ruch, mam też szkolenie produktowe z nowego produktu, ale Patryk gdzieś tam bardzo nalegał, prosił mnie, ja mu wiszę przysługę, także no, no wcisnę cię.
No.
Tylko sprawa jest taka, że nie, nie u mnie w salonie, tylko ewentualnie jakbyś mógł podjechać do mnie gdzieś tam na chatę.
Mhm.
Ja na chacie...
Nie ma problemu. Ja, jak, jak ci wygodniej, to ja się dostosuję, nie ma problemu, Max.
No, bo tak, tak by, miło, tak by było mi najwygodniej i zróbmy może w ten sposób.
X kurwa, ciekawy jestem jak go obetną.
No prawdopodobnie było gdzieś tam osiemnasta, osiemnasta trzydzieści, pasowałoby ci coś takiego?
Riperos, dziękuję za osiem miesiąc widzów.
Nie ma problemu.
Siemka staruchu.
Jeśli podeślesz mi adres, to ja sobie wszystko wstukam i będę jutro o osiemnastej trzydzieści, jakoś tak.
Siema.
Okej, świetnie, to słuchaj, zróbmy tak, ja ci dokładną godzinę podam jutro, gdzieś tam do południa, razem z adresem, dobra?
Mhm. Dobrze, nie ma problemu.
Świetnie, dobra, bardzo dziękuję, na razie, cześć, do jutra.
Dobra, dziękuję, trzymaj się, Max. Na razie, miłego dnia życzę.
No, cześć.
Maksiu.
No i Maksiu, k***a, jesteś w dupie. <laughs> No nie wiem, nie, bo to będzie grubo, grubo.
Ja pier...
Będzie grubo, nie? Patrzcie widzowie, tutaj mamy jedną kamerę. Czekajcie.
O, i...
Tu będzie jedna. Niby, że rowerki, że GoPro na rower, bo...
Tu będziemy mieli drugą, bezpośredni podgląd. To wygląda jak typowe takie, powiedzmy, dzienne biuro, tak? I my będziemy mieli podgląd na to. No nie ma chuja się kapnąć tu, ogólnie nie ma...
Tutaj będzie mieli, tu będziemy mieli streama w ogóle, będziemy widzieli w telefonie na żywo.
Tak.
Tam będą, będzie drugie GoPro postawione. Nie no, nie skapnie się, nie?
Mork jest umówiony na godzinę osiemnastą, jest siedemnasta dwadzieścia. Żeby wszystko było dopięte, po prostu wykonamy teraz telefon, znaczy nasz barber.
Za ile będzie, żebyśmy Ewakuować stąd.
Tak. Bo my się stąd ewakuujemy, wszystko jest przygotowane, kamery są ustawione, stream jest odpalony, my mamy podsłuch, mamy wszystko.
Sakwa, dziękuję serdecznie.
Tak, słucham.
Siemano, to na osiemnastą będziesz, tak?
Tak, na osiemnastą będę bez problemu, nie?
Witam i zdrówka życzę.
Dobra, dobra, dobra.
Wzajemnie, widzu.
To widzimy się niedługo jak coś, nie?
No, luźno, luźno. Dobra, to zapraszam, zapraszam.
Dobra, na razie.
Na razie, cześć.
Wszystko w rękach Tuszola, także lecimy.
Jesteśmy z tobą. Widzowie, już zmieniliśmy lokację i jesteśmy nieopodal, tak żeby być w kulminacyjnym momencie ewentualnie pod drzwiami. Wyobraź sobie, Uber tu podjeżdża od tej strony.
Nie no, jest koniec, nie? Nie przyjdzie tu chyba, nie?
Nie.
Idzie, idzie, Mork!
Nie.
Mork, idzie, kurwa, idzie!
Gdzie? Z tyłu?
Tak, za nami.
Ja pier...
I...
Ej, jest to nagrane? Jest to kurwa nagrane? Ja pierdolę.
No kurwa, stanęli...
Ale...
Stanęli kurwa pod klatką, czego oczekiwali? No, że ja pierdolę, że nie będzie tędy szedł? Podjechali pod klatkę kurwa typa, do którego miał przyjść. Kurwa, wchodzi do klatki, Monka S.
Mówiłem wam, że on tu będzie szedł, że go nie trafi! Ja wiedziałem, że on nie trafi! Patrz, jak mi się ręce stary trzęsą, pato! Słuchaj to!
A!
Z drugiej strony, zupełnie z innej strony bloku. Ja mówię, jedźmy stąd.
On popierdolił.
On, kurwa, pójdzie naokoło, nie trafi. Nie, nie ma chuja.
Aki, dziękuję za dziewiąty miesiąc.
Mówię, nie ma opcji, żeby tędy przyszedł. I ja patrzę w lusterku, Mork idzie.
Witam wszystkich M L A.
Ja pier...
I idzie do mnie. Tak, kaptury, pełen but, kurwa, na wsteczny, w***łem, szybko się schowałem w ten, gira stamtąd, nie?
Dobra, bo on już jest pewnie.
Dobra, oglądamy, oglądamy.
Dawaj, dawaj. Cicho, no idzie, idzie, cicho, cicho.
Nie, jest, idzie, idzie.
Siema, witam. Siemano, cześć.
Siemano!
Także no ja jestem tutaj w Poznaniu, jestem drugi tydzień.
Siadaj sobie tutaj. No, no, no.
I tak właśnie nie ogarniam jeszcze, gdzie tu jaki dobry fryzjer jedzie, co. To właśnie Patryk po, polecił ciebie właśnie, że ten.
No, no, no.
<laughs> Śmiesznie kurwa Mork wygląda jak taki pan Janusz.
Mega poleconko.
Tylko że oni tam mają jeszcze swojego twi- tego YouTube'a, te Bungee, to wszystko robią.
Dwa razy spojrzał na kompa.
Jak chcesz być obcięty?
O, głównie zazwyczaj jak chodziłem do fryzjera, to robiłem tak, że tak, no jedyn, tutaj na bokach i z tyłu to wiesz, taka jedna.
Sobie tylko zobaczę twoje włosy.
Patrzę na kompa, no.
Ale zrobimy ci taką normalną, naturalną, to jest taki babciny sposób.
No.
Może zaśmiać, ale to jest normalnie z jajka i z cytryny, nie? Ale tak, ale tylko raz na dwa tygodnie można, nie?
Dobra.
Nie.
To się nie uda.
On się jorgnął.
Nie, nie uda się, no.
On się jorgnął chyba.
Nie?
Nie ma problemu.
No dobra, to sobie ja chwilę tutaj przygotuję.
Co jest kurwa?
Babcia mnie tego nauczyła i to jest generalnie, możesz sobie to wygooglować nawet. To jest chyba jeden z najlepszych sposobów, nie?
No. Ale ja, ja pierwszy słyszę, no ale to jakiś prada, pradawny sposób musi chyba ogólnie być.
Nie, jest, no bo wiesz, w, w tym jest ta L-karnityna i tak dalej, nie? Jakieś fosforany, pierdoły i to mega zajebiście działa po prostu na włosy, nie?
No, no, no.
<laughs> L-karnityna, fosforany pierdoły.
On nie, to nam, my sobie wkręcamy, bo my każde jego spojrzenie
Cyjanek kurwa.
Każdy.
odbierasz już, o kurde, dobra, wie.
Ja jestem, on jest w obcym miejscu, jest syf, rozgląda się, wiesz, patrzy se, nie?
Tak.
Tym, tam gdzie mieszkam są tam salony fryzjerskie, ale tak...
Ja ci powiem tak, no.
Nie ro...
Nie, on normalnie gada, on normalnie gada.
Nie no, widzowie, to ostatni raz robię prank, ja mam gorączkę, nie?
Ta, ta.
Nie ma, ja, ja doceniam w ogóle, żeś mnie w chacie w ogóle przyjął, nie?
No bo to... Nie no, ludzie, nie?
To ceniam, że mnie w chacie przyjąłeś.
Jak weź, weź, roztrzep to trochę, a ja pójdę po maszynkę.
No.
Ja pierdolę.
Tydzień mi leci, odkąd miałem ostatnią transmisję na żywo na tym Twitchu. Przecież czekam, aż mi internet założą, nie? A dopiero jest trzeci tydzień bez streama i no nie chcę tak, no nie ma problemu.
Potrzymasz mi to fajkę?
<laughs>
Dobrze ci recik, zapomniałem.
Kurwa.
Myślę, dwa czy trzy salony, to myślę,
Ja pierdolę.
bo no mówię, na przyszłość jak coś, to ja normalnie no jakbyś, no, no nie no, wiadomo, wiadomo, wiadomo.
Tak, normalnie będziesz tego się umawiał, tego, tylko ja muszę trochę wcześniej, bo te terminy mam, wiesz, różne, nie? Jak mi będziesz tak z tydzień wcześniej, to zawsze gdzieś tam cię wcisnę, nie?
No,
Chłopie. Nie.
To się udało, udało się. I tak jest dobrze już.
Już jest dobrze.
to nie był ten problem czy coś, nie?
Zabrał szluga.
Ja pierdolę.
Nie, no spokojnie.
Zaraz, czekaj, roztrzesę.
Fryzjer sobie kurwa kiepa pali, kurwa kładzie ci jajko na łeb.
Takich rzeczy on tak, nie no, spokojnie.
Jak tam jakaś dupeczka już jest tutaj?
Nie, jeszcze nie ma, no mówię, najpierw sobie ogarnę, to nie, nie.
Nie ma? Jeszcze nic nie było? Ciupciane?
Nie.
Wszystkie...
Nie no, przystojny chłopak. Jak chcesz, to mam koleżanki takie kurwa, rozwiązłe, to...
On jest wkręcony tak, chłopie, on się nie skapnie.
Kurwa, ci powiem, nie wiem, się tak gorąco robi, bo ja tabletki biorę na podniesienie ciśnienia, bo mam słabe ciśnienie, nie?
Kurwa.
No.
Tylko kurwa minus jest taki, że non stop kurwa mi się gorąco robi, nie? Mam takie uderzenia ciepła, że po prostu się kurwa...
O kur... Ale chyba, wiesz, bo ja bym, jak, jak, jak coś, to im powiedz jaką, wiadomo, na karetkę od razu dzwonię, ale...
No nie, nie, wszystko jest git, nie? Tylko... Nie no, luz, nie, nie padnę ci tutaj, nie? Tylko mówię, że, że czasami mam takie napady ciepła, że się zaczynam pocić, nie?
Nie, no spokojnie.
Także...
Podjedziemy se tam.
Niech on się zapyta, czy mu nie będzie przeszkadzać, kurwa, aż, aż ten, jak się rozbierze.
On się rozbierze.
Bo chyba ci się tak ogólnie nie śpieszy chyba, nie?
Nie, ja już mam, ja już mam fajrant, nie?
Ma, ma, masz luz już, nie?
Ja potem tylko sobie, potem, potem sobie na rowerek tylko jadę.
O, proszę.
No, to jest mojej dziewczyny, ale też używam go także.
Nie, nie. Założy mu czepek.
Luz, nie? Ale tutaj...
Nie, to tutaj prywatnie to nieważne.
Ja pierdolę.
No dobra, nie, no nie. Nie, no kocham Morka, nie.
W końcu mogę coś robić, więc...
Czekaj, ja sobie skoczę jeszcze tylko po jeden grzebień.
Nie ma problemu.
I tego kiepa trzyma, kurwa.
Pa.
Ogląda, przegląda, on się przegląda.
Kładeczkę sobie jeszcze tu.
A ten, a, a salon to ogólnie gdzie jest wasz? Gdzie macie?
Ja mam na Dąbrowskiego, wiesz?
Na Dąbrowskiego, tak?
Z niewiarygodno, no stoi z nim gada, on mu trzyma tego kiepa i kubek.
Nie no, myślę, że jak w przyszłości już jakbym ci powiedzmy powiedział jakiś tam termin dwa tygodnie przed, żeby się umówić, to... to...
Nie, spokojnie.
Ta, Mork już nie będzie chciał chyba wizyty domowej.
<laughs> Zapomniałem o papierosie, so... Sorry, kurwa.
Nie no, luz.
Czemu się nie przypominasz?
Czego się nie przypominasz?
Dobra, chodźcie, zmyjemy.
No.
Płuczemy ci tylko trochę włosy.
Ja pierdolę.
To już wyszło, stary.
Fryzurę sobie.
No, ale na zdjęciu, na zdjęciu co mi wysłałeś, jak pytałem o to, jakie masz włosy, to ci powiem, że, że myślałem, że masz dłuższe, nie?
No.
Na, na zdjęciu dłuższe wyglądały, nie?
Mm. No ja się właśnie tak przebudziłem i miałem te włosy porozwalane w każdą stronę i takie, takie dziwne zdjęcie trochę wysłałem.
A my zdjęcie wysłał, wrzucimy wam.
Tak, tak, tak.
Wyślemy wam zdjęcie rozmowy tutaj, żebyście zobaczyli, co wysłał mu Mork, nie? Żywkę z, z jajkiem gdzie
Jak go ciągnie za te kłoki, pa.
Mam nadzieję, że nie jest jakiś super wyczulony, jakbym czasem przeciągnął po włosach, także...
Nie, nie, śmiało, śmiało, tak, nie.
Na tą stronę chcesz mieć zaczes, tak?
E, no, na, na, na tamtą stronę, na tamtą, no, no.
Na tamtą, aha, dobra, dobra, dobra.
Co tu się odpierdala?
Patrz w telefon na aparacie, jak go uczesał. Patrzcie chyba na szafkę, gdzie stoi jedno GoPro.
Spo... Ale, ale sprawdzi, że... <laughs> To się przygląda, ale, ale dobre jest to, że zostawiliśmy tam kamerkę, nawet w, y...
Pa, pa, tak. Tak, tak, i kabel tam wisi.
No.
Widzowie, no zaaranżowaliśmy to kur...
Gdzie jego głos? No kurwa, gdzie Morka nie słyszałeś? Bo Mork w ekipie wytrzeźwiej był przez chwilę, teraz w I F L-u jest.
Zaraz jakieś spodenki, kurwa.
Ja pierdolę.
Sobie rób wszystko, żebyś tam za bardzo się...
No nie no, u siebie jestem, to wiesz tam, nie?
<laughs> No wiadomo.
To kurwa, chłopa widziałeś w gaciach chyba, nie?
No oczywiście, że tak.
No, także kurwa.
Luz.
Patrz, patrz, jak pacha, patrz to.
<laughs>
Pacha nieogolona. Szluk, szluk.
Jak w gaciach idziemy, to... Nie no, ale piwko, piwko dobre po robocie.
Tak, wiadomo, piwko kurwa balansowane ci.
Patrz, patrz jak stoi ze szlugiem, padał.
Ja pierdolę.
Ale powiedz mi, ten tył tutaj...
Dziękuję serdecznie widzu za suba.
Czekaj, zatrzymaj mi to.
Mhm.
Znowu szluga mu dał. Tego szluga trzyma, ej, patrz no, on go goli, a on trzyma mu szluga i popiołkę ze szklanki.
Czy...
Znowu o ćmiku zapomniałem.
Ja cię mogę trzymać, nie ma problemu.
Nie no, on jest za miły, nie?
Nie.
I później można zacząć już żyć normalnie jak człowiek.
Stoi z tym bębenem wypchniętym.
Ale to zawsze tak jest na początku, nie?
Tak zawsze jest, no.
No, to jest normalne, także tym się, tym się nie przejmuj.
To, to, to jest...
Zagotowałem się, w chuj, bania mi się tak zagotowała.
S M S-a piszę.
S M S-em.
Ja pierdolę.
Poszli.
Ściągam gacie, ściągam gacie.
Dobra, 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 to chodź, cicho, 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 ale chodźmy już po cichu, po cichu, cicho. Kurwa, prank roku. To jest prank roku.
Czekaj, k***a, jest mi tak gorąco.
No spokojnie.
Ja pierdolę, nie?
Czy możemy przerwać? Możesz sobie ten...
Nie, spokojnie, spokojnie.
Ja pierdolę!
Wolniej, jeszcze raz. Wolniej.
Kurwa, ja ubiorę, kurwa.
Nie wiem, jak się stracił, dobra.
No kurwa, nie dam rady, nie? Słuchaj, a Bandura ci mówi może co do zapłaty?
Nie.
Tak między nami?
No bo mówiłeś, że za darmo miało być.
Co? Co?
Ja to, ja to wiedziałem. Ja to wiedziałem. Jesteście po... Ja to wiedziałeś w ogóle.
Kogo? My streama oglądamy.
My stream jest
To jest pojebane. Witam ludzi od Slejucha.
Nie podejrzewałem.
On, on mi mówi... On, on z gołym k***ą chodził, to widziałeś?
Chłop mi mówi.
Idę się ubrać!
Jesteś przemiłym człowiekiem, ja to powtarzałem, że ty jesteś tak miły, że nie wiem, co on musiał zrobić, żebyś, żeby mu...
Stary, ja mówiłem, ja mówiłem, stary, to jest chłop, który obcina
Za granicą trzeba prze... przynerdzić mojego streama. Spoko, czaję, dzięki wielkie, trzymaj się.
Siema idol diabeł hej diabeł hej diabeł hej.
Cześć Stragler. Witam serdecznie, dziękuję za resubika widzu.
go typ z gołą fujarą, a on se siedzi.
Generalnie to jutro jesteś, jutro jesteś umówiony do prawdziwego barbera, bo ja nie jestem barberem, kur...
Mistrz. Tak, jutro jest to prawdziwy, nie jest barberem nawet.
Wy w chuja zrobiliście teraz.
No, tak. On...
Ja pierdolę.
To nie jest jego mieszkanie.
Ej, ale powiem wam, że w chuj ogólnie oryginalny pomysł, szanuję Max. Zajebiście wyszło.
Serio, to nie jest jego mieszkanie nawet.
Ja to kurwa nie mieszka nawet, no.
To jest mieszkanie mojego przyjaciela, jego dziewczyny.
Którzy wyszli...
Patrz, tu jest rowerek, tu ustawiliśmy specjalnie sprzęt.
Tu, patrz, jaka półeczka ze sprzętem, tu ile GoProsów, a to jest nasze.
GoPro.
A tu był wyciś- wy, wyłączony stream.
My się baliśmy, że się skapnąłeś, bo tu się lampka świeci.
Wiesz, jaka to była beka, jak ty siedziałeś, kurwa,
Ale i tak kurwa dobrze, że go nie obcięli rzeczywiście.
Czy ten szluk ty leci do ryja, albo te jajka, ty siedzisz tak.
jeszcze mówisz tak. Ta. Chłopie, szedłeś do klatki, biały Mercedes.
Ej, biały,
To...
Byliście wy.
tak.
Ej, mało brakowało, żebyś ich zobaczył, nie?
A my w kapturach na wstecznym, człowieku, na
Ja mówię tak. Ej, ja mówię dzwoń do niego, bo go na pewno Uberowiec przywiezie tak, że będzie szedł. Nie ma chuja. Patrzę w lusterko, idzie.
Noki, dziękuję serdecznie za jedenastą.
Łeb, zbliżyłeś, pełna p***a do tyłu, bach.
Jak... Żebyś się nawet nie odwracał, kto cofa, stary.
Ale z was są...
I wylota, nie?
Ale z was są ku... przysięgam. Nie? Ja...